Po co?
To ty będziesz. Nie, tutaj nie. Nie.
Już to pierdyknęło.
Nie zrobił dzisiaj tej kawy jeszcze?
No i zrobię.
Bo nie bardzo mam kosmetycznie.
Witam Państwa serdecznie. Otwieram posiedzenie członków Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia, Pomocy Społecznej i Bezpieczeństwa Publicznego. Przedstawię proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie posiedzenia. Punkt drugi, stwierdzenie kworum. Punkt trzeci, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty, informacja dyrektora S P Z O S w Kurowie na temat funkcjonowania opieki zdrowotnej na terenie gminy. Punkt piąty, informacja kierownika O P S na temat realizacji zadań w zakresie pomocy społecznej oraz świadczeń socjalnych w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Punkt szósty, informacja na temat podejmowanych działań profilaktycznych w placówkach oświatowych zapobiegających patologii społecznej dzieci i młodzieży. I punkt siódmy, sprawy bieżące. Siądę sobie. Przejdźmy do punktu drugiego, stwierdzenie kworum. Widzę, że wszyscy radni są obecni. Dziewięciu. Co stanowi kworum wymagane do podejmowania prawomocnych opinii. Dobrze. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie porządku obrad. Proszę o głosowanie. Kto z Państwa jest za? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał. Porządek obrad został przyjęty. Przystępujemy do punktu czwartego. Informacja dyrektora S P Z O S w Kurowie na temat funkcjonowania opieki zdrowotnej na temat na terenie gminy, przepraszam.
Panie Przewodniczący, Szanowna Komisjo, Pani Dyrektor przebywa w tym momencie na nieobecności usprawiedliwionej. To Państwo obiektywnie wiedzą, że jest jasne i uzasadnione. Jeżeli chodzi w tym momencie o ośrodek zdrowia, ze względu na nieobecność usprawiedliwioną Pani Dyrektor, w placówce pozostają lekarze P O Z-u, którzy świadczą pomoc i szczepią pacjentów na COVID pierwszymi, drugimi, trzeci, trzecimi dawkami. W tym momencie dochodzi nowe zadanie, w które dzisiaj, w które dzisiaj byliśmy zaangażowani również z urzędu, opieka nad osobami chorymi na koronawirusa sześćdziesiąt plus. Tacy pacjenci muszą być przyjmowani w ośrodku zdrowia. Podjęliśmy decyzję, że na chwilę obecną w trybie kryzysowym został postawiony kontener obok ośrodka zdrowia, albo jest stawiany w tym momencie ten kontener koło ośrodka zdrowia, tak żeby drogi, drogi chorych pacjentów na COVID nie krzyżowały się z pacjentami chorymi lub osobami zdrowymi na bilansach, szczepieniach i innych działaniach ośrodka zdrowia prowadzonymi dotychczas.
Mm, Z tego, co jest mi wiadome, pani dyrektor y, y, wraca z nieobecności usprawiedliwionej y, w y, poniedziałek, jeżeli wszystko będzie y, nadal w porządku. Y, Jeżeli chodzi y, o y, przyjmowanie pacjentów w ośrodku zdrowia, y, pozostali lekarze przyjmują około pięćdziesięciu do osiemdziesięciu sześciu pacjentów y, dziennie. Y, pat-, lekarze narażeni są również na, na to, że y, mają styczność z osobami chorymi na COVID i zdarzają się sytuacje, że ym, ze względów no, zdrowotnych muszą przejść w stan i-, i-, izolacji. Powoduje to pewne y, utrudnienia. Dodatkowo y, nowe przepisy dotyczące przyjmowania właśnie tych pacjentów sześćdziesiąt plus z kowidem y, są jasno y, stwierdzające, że y, pacjenci sześćdziesiąt plus z kowidem muszą być przyjęci w ciągu czterdziestu ośmiu godzin y, od y, wyników pozytywnych i y, są uprzywilejowani przed innymi pacjentami w taki sposób, że pacjenci ci muszą być przyjęci, a pozostałe numerki są y, y, przyz-, przydzielane, y, przydzielane pacjentom, y, y, chorym, y, który, którzy są przyjmowani w, w trybie tym, w trybie, tak mogę tak nazwać, normalnym. Y, Ośrodek Zdrowia w Klementowicach, filia Ośrodka Zdrowia w Kurowie, S P Z O S w Kurowie, filia w Klementowicach funkcjonuje, y, funkcjonuje, y, z panią nową doktor dwa dni. Dodatkowo pani doktor Żurkowska jeździ, y, y, na szczepienia i, i, i bilanse. Y, W tym y, momencie pani doktor, y, która jest przydzielana do Ośrodka Zdrowia w Klementowicach, y, w te dni pacjentów przyjmuje. Dużo pacjentów, y, y, doty-, którzy mają wypisywane recepty y, z Klementowic, obsługiwane są również przez pa-, lekarzy w Ośrodku Zdrowia w Kurowie. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, które moglibyśmy przekazać Pani Dyrektor, albo wątpliwości, sugestie, których ja nie mogę, nie jestem w stanie Państwu w tym momencie udzielić, to proszę o zadawanie takich pytań, proszę o sugestie, o wątpliwości. No i w chwili powrotu Pani Dyrektor z, ze zwolnienia, z tej nieobecności usprawiedliwionej, takie informacje i prośby zostaną przekazane, bo rozumiem, że ta komisja została powołana po to, żeby poruszyć temat funkcjonowania, który Państwa radnych i Waszych mieszkańców, naszych mieszkańców, Waszych mieszkańców z Waszych okręgów nurtują, więc czekam na, na, na pytania, które będę mógł przekazać Przekazać pani dyrektor, a później udzielić państwu informacji. Pytania, które padły na sesji dotyczące liczby odejść pacjentów, zostały skierowane przez pana przewodniczącego, tak?
Tak.
W formie pisemnej do pani dyrektor i czekamy na ich odpowiedź, więc woli już wyjaśnienia, jakby uprzedzenia państwa pytań. Te pytania, które padły od radnych, od osób innych, odpowiedzi zostaną udzielone, myślę, że na kolejnej sesji. Więc żeby już nie uprzedzać pytania o te same pytania, pismo podpisał pan przewodniczący, razem z zawiadomieniem do Ośrodka Zdrowia trafiło, do, podkreślam, do Ośrodka Zdrowia, bo do pani dyrektor nie trafiło, bo pani dyrektor przebywa na y, y, nieobecności usprawiedliwionej.
Mogę ja?
Pan przewodniczący prowadzi pewnie.
Mogę?
Proszę bardzo, panie Wojtku.
Proszę Państwa, to w sumie mnie zależało na tym, żeby ta komisja się odbyła, bo chciałem zadać Pani dyrektor pytanie, czy jest w stanie załatwić u nas lekarza, żeby była opieka przez pięć dni w tygodniu w pełnym wymiarze godzin. No niestety, Pani dyrektor nie ma, to pytanie może zadamy kiedy indziej, ale w międzyczasie znalazłem inne rozwiązanie i chciałem przedstawić Panu wójtowi i wszystkim radnym. Rozmawiałem z Panią dyrektor Ośrodka Zdrowia w Końskowoli, czy by nie chciała u nas utworzyć swojej filii. Pani dyrektor wyraziła zgodę i zapewniła mnie, bynajmniej, no, że ona jest w stanie zapewnić ten pięciodniowy dostęp do lekarza w pełnym wymiarze godzin. No i właśnie chciałbym teraz zapytać radnych, pana wójta, co oni o tym sądzą i czy ten mój pomysł, w ogóle wniosek są w stanie poprzeć. I no, no, no bo mnie się wydaje, że jeżeli by to doszło do skutku, to by były sprawy rozwiązane, nie byłoby problemów tutaj i na komisjach, i zgrzytów żadnych. Klementowice by odeszły od Kurowa, prowadzili, znaczy, no, mielibyśmy skąd inną obsługę i opiekę. Zobaczymy, jak to wyjdzie i mam nadzieję, żeby może to wszystko na dobrze wyszło. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze? Proszę pani.
Uważam, że jeśli mieszkańcy wyrażają chęć i zgodę i to ma być dla dobra mieszkańców, to że bardzo dobry pomysł.
No i nie wiem, czy mogę jeszcze? Nie?
Tak, proszę panie dyrektorze.
Czy wstępnie to możemy przegłosować taką moją propozycję, czy, czy to na razie nie ma sensu? No, żebyśmy wiedzieli, czy, czy w ogóle radni są no, za tym pomysłem, nie? Bo tak to byśmy działali już dalej w tym.
Szanowni, szanowni panie przewodniczący, szanowna komisjo, myślę, że pierwszym naszym krokiem to w takiej sytuacji, jeżeli, bo zawsze jak rozmawialiśmy z panią dyrektor, z państwem, że jeżeli znajdzie się ktoś, kto by ten ośrodek chciał przejąć i żebyście byli zadowoleni, to my będziemy robić wszystko, żeby tak się stało. Więc może dajmy pani dyrektor jakieś chwilę czasu na to, czy by spełniła państwa oczekiwania pacjentów z Klementowic na ten pięciodniowy ustawienie lekarza w takim trybie, żebyście mogli być zadowoleni. I, i wydaje mi się, że no bylibyśmy otwarci do rozmów w takim stopniu, żeby, żebyście byli Państwo zadowoleni po pierwsze jako pacjenci, po drugie, żeby pacjenci nie, nie odpływali, a nawet przypływali czy do Kurowa, czy do Klementowic. Więc jestem, no jestem chętny do rozmów. Takie pytanie pani dyrektor przekażę. To już jest jakby pytanie, jak komisja chciałaby się zachować. To jest, będzie wniosek o to, żeby pani dyrektor chciała poprawić stan, stan, stan funkcjonowania ośrodka zdrowia filii w Klementowicach, czy na przykład wniosek o to, żeby, żeby, żeby komisja rekomendowała Radzie Gminy zmianę statutu S P Z O Z u i
I przejście.
przejść, przejść, bo to też musimy, musicie Państwo pamiętać, że to musi później iść dwutorowo, bo filię S P Z O S w Końskowoli, tak jak S P Z O S w Kurowie, statut uchwala Rada Gminy Końskowola. Więc musimy wejść w jakieś porozumienie, w rozmowy jakieś z samorządem, z, z radami, czy, czy takie uchwały podejmą, bo to nie, nie jest sposób od razu zlikwidować filię, nie wiedząc, że będzie utworzona kolejna, prawda?
Końskowola.
Chociaż te rozmowy powstały, więc myślę, że pytanie, pytanie pierwsze, czy, czy S P Z O S jest w stanie zapewnić lekarza w, w, pięć, w pięć dni w tygodniu w Klementowicach, to jest skierowane do pani dyrektor pierwsze.
Nie, no tak.
Drugie pytanie, czy, czy pani dyrektor chce dalej prowadzić filię w Klementowicach i ewentualnie będziemy podejmować kroki dalej no, za Państwa zgodą, bo jesteście, rozumiem, wstępnie zainteresowani, tak? Czy
No właśnie wychodzi, że tak wstępnie, czy radni nas poprą wszyscy, czy, czy nie, no bo to wszystko zależy od rady i czy, no jak będzie zgoda radnych wszystkich, no to będziemy jakieś tam działania dalej tworzyć.
ja bym poprosił Państwa, jeżeli...
Według mnie trzeba dać czas pani y, dyrektor, miesiąc czasu, y, żeby nie powiedziała, że ją postawiliśmy przed faktem dokonanym, że e, dziś decydujemy i tego.
Nie, no to ja rozumiem, no to...
Ona niech się namyśli na miesiąc czasu. My możemy przegłosować, że wyrażamy na przykład w razie odmówienia pani dyrektor dalszego prowadzenia e,
Ośrodki.
Pięciodniowego.
filii w tym, e, podej, podejmiemy taką decyzję o przejście do Końskowoli.
No i mi się wydaje, że miesiąc czasu do końca lutego wystarczy, pani dyrektor, no bo jak, no jak będzie chciała spróbować, no to spróbuje, a czy znajdzie tego lekarza? No już tyle to się ciągnie i trwa, że mnie się wydaje, że to już dłużej nie ma co czekać. Jeżeli jest szansa Na to, że u nas by się poprawiło, no bo naprawdę dużo ludzi chce odchodzić od nas z ośrodka zdrowia.
No pięć dni oczywiście.
Ja ich namawiałem, żeby jeszcze poczekali trochę, że może coś się zmieni. No zobaczymy, no.
Czyli panie Wojtku, czyli damy miesiąc czasu, po prostu jak pani dyrektor nie będzie w stanie zapewnić wam pięciodniowego opieki
Albo, albo no, w
Pięciodniowego.
w Klementowicach, to wtedy tak, zrobimy komisję i po prostu po, poprzemy pana wniosek, czy radni poprą wszyscy.
Klementowicach, to my robimy komisję, głosujemy. No czy na przykład, na przykład niech się określi też, jak można tam ją zapytać, czy jeżeli ona się od razu wyraża zgodę na, na to, że my możemy odejść, no to możemy wcześniej to ruszyć z tymi, nie?
No ale musi
No tak.
Ale miesiąc czasu to
No tak.
yy, pani dyrektor podjąć decyzję.
Nie, no tak,
Ona.
Oczywiście, że tak.
no to mówię, no.
Dajmy szansę po prostu, czy jest w stanie.
Żeby później nie powiedziała, że ją postawiliśmy przed faktem dokonanym.
Nie, no to mówię, ale...
Jak nie będzie w stanie, no to wtedy
Niech odpowie na tą propozycję po prostu
No.
Szanowni Państwo, ja myślę, że pani dyrektor no już miała...
i tyle.
Te, te, spotykamy się już nie, nie po raz pierwszy, dyskutujemy na ten temat, na temat tego ośrodka. No już to się wałkuje temat chyba już nie dwa lata, trzy, więcej.
Więcej.
Także tutaj no myślę, że miesiąc, no można dać czas, ten miesiąc, ale i
powinno starczyć, śmiało.
Nie, no to mówię do końca lutego.
tak to się nic nie zmieni. Myślę, że to najważniejsza jest sprawa, żeby pacjenci byli zadowoleni, żeby pacjenci nie
No mówię, no.
żeby mieli opiekę.
odpływali, żeby, żeby ta opieka była no, przez cały tydzień, przez pięć dni, tak?
A mówię, a pacjentom nie zależy, czy to jest ośrodek zdrowia publiczny, czy niepubliczny,
Tak.
Tak, aby była opieka, aby była.
czy, czy stąd ma grunt, że jest lekarz.
Aby była zapewniona opieka.
No, no tak.
Żeby zapewniona była.
Także myśl, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i myślę, że warto próbować. Jeżeli, jeżeli ta szansa się pojawiła, to myślę, że warto ją wykorzystać.
No i dobrze.
Tyle.
Co poprawi na pewno komfort psychiczny pacjenta, tak?
Tak jest.
Bo będzie miał pięć dni w tygodniu, tak?
No na pewno.
W pełnym wymiarze.
No ludzie czekają po dwa tygodnie na recepty.
No dobrze, czyli te pytania, które, które tutaj padły, mam nadzieję, że pani dyrektor szybko y, odpowie i po prostu no zwołamy, nie wiem, komisję następną.
Odpowiem.
Panie Wojtku, myślę, że myślę, że chyba do końca lutego, tak?
Będziemy. No. No tak, no po, po decyzji pani.
Myślę, że
No i szanowni Państwo, żebyście wiedzieli też, y, y, musicie też dać y, y, czas na to, żeby nasz mecenas mógł przygotować po prostu y, odpowiedź, jak wygląda procedura takiej.
No to też trzeba się skontaktować z tamtą gminą, czy, czy też, nie?
Tak jest, tak
No
No wstępnie,
jest.
ale w tym czasie
czy też będzie
No i oni
możemy
poparcie.
muszą przecież sobie tam
prowadzić negocjacje,
No, no. Nie,
zrobić też jakieś
nie?
no tak, no. No też muszę
komisje.
oczywiście, że tak.
się dowiedzieć, czy, no bo słuchaj, jak tam się
Też jestem tego zdania.
To może miesiąc za mało.
nie zgodzą, to nie ma sensu u nas załatwiać, nie? Jak my się nie zgodzimy, no to nie ma sensu, żeby znowu mówić, żeby uchwałę jakąś wprowadzały, bo...
Zadajmy pytanie pierw pani doktor, jak ona to widzi.
Nie, no
Tak.
Bo to może nie będzie potrzebny miesiąc, jeżeli uzyskamy od razu informację, że nie
tak, no. No właśnie, no.
Może to będzie trwało krócej, no ale no,
będzie w stanie tego zrobić. No to po co, że tak powiem, czekać, tak?
Nie, no jak powie od razu, że, że, że
Zadać otwarte pytania, nie wiem, czy na piśmie, czy
że nie będzie w stanie zapewnić,
wyraża zgodę.
tak, czy... A najlepiej na piśmie wpisane jest.
no to już wtedy mamy jakiś już kierunek, tak?
No już, no.
No tak.
Dobrze, to co, możemy zakończyć ten punkt?
Tak. No myślę, że tak.
Dobrze. Czy jeszcze ktoś jakieś pytania? Sugestie nie ma. Dziękuję. E, przystępujemy do e, punktu piątego. Informacja kierownika e, O P S na temat realizacji zadań w zakresie pomocy społecznej oraz świadczeń socjalnych w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Proszę bardzo.
Panie Wojciechu,
To ponieważ ja jestem w zastępstwie pani kierownik i y, nie dysponuję
na papierze trzeba to wszystko, że mamy datę, kiedy powiadamiamy, nie wiem, tak
Nie, no
bardzo czasem, tak
trzy
tak, no
ja bym
cztery dni na
to niech
chciała nie zanudzać
odpowiedź.
przewodniczący złoży takie pismo do pani dyrektor, nie?
Państwa, tylko tak pokrótce powiem, co zależy, co należy do zadań Ośrodka Pomocy Społecznej. To jest przyznawane są zasiłki stałe, okresowe, celowe, świadczenia rodzinne wraz z dodatkami, świadczenia z funduszu alimentacyjnego, karta dużej rodziny, dodatki mieszkaniowe i energetyczne, świadczenia wychowawcze pięćset plus, pomoc w zakresie wieloletniego programu Posiłek w szkole i w domu i jednorazowe wsparcie dla uczniów rozpoczynających rok szkolny też w ramach rządowego programu, no i praca soc- socjalna, w tym pomoc w załatwianiu spraw urzędowych.
Pięć minut potrzebuję. dziesięć minut.
I tu mogę powiedzieć, że na te cele wydaliśmy dwanaście milionów dziewięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta jedenaście złotych. Z tego z zadań własnych milion trzysta czterdzieści sześć tysięcy sto siedemnaście złotych dwadzieścia dwa grosze i z zadań zleconych jedenaście milionów sześćset dziewięć sto dziewięćdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt sześć groszy. I jeszcze mogę powiedzieć, tak, na domy pomocy społecznej wydaliśmy dziewięćdziesiąt tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt osiem złotych, na przeciwdziałanie przemocy w rodzinie dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt złotych. Na zasiłki celowe wydaliśmy dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych osiemdziesiąt groszy, na dodatki mieszkaniowe dziesięć tysięcy sześćset trzydzieści złotych, na zasiłki stałe dwieście dziewiętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden złotych. Na usługi opiekuńcze wydaliśmy pięćdziesiąt pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy złote. Na program Posiłek w szkole i w domu, to są obiady dla dzieci w szkołach, w przedszkolach, posiłek dla dorosłych, zakupujemy obiady w spółdzielni Złoty Kur i na ten cel wydaliśmy dziewięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt groszy.
Na program Wspieraj Seniora wydaliśmy trzy tysiące pięćset dziewiętnaście złotych. Tak, tu jest na fundusz alimentacyjny było wykonanie trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. Na program Asystent Rodziny wydaliśmy trzydzieści dwa tysiące sto jeden złotych pięć groszy. Na dodatek energetyczny czterysta osiemdziesiąt pięć złotych czterdzieści pięć groszy i na świadczenia wychowawcze siedem milionów siedemset czterdzieści trzy złote dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych. I jeszcze na zasiłki rodzinne wydaliśmy trzy miliony osiemset jedenaście złotych sto trzydzieści osiem złotych. To tak z grubsza te, te wydatki. Jeżeli by były jakieś pytania, to proszę. Więcej nie będę zanudzała, bo to są takie suche, suche dane.
Dobrze.
Nie wiem, czy...
To dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję, może jakieś pytania?
Ten dodatek energetyczny to jest... No.
Dodatek energetyczny to jest... Yy, zaraz doczytam, bo ja się tym nie tego nie, nie, nie zajmuję i po prostu nie znam, nie znam przydziałów.
Ale czy to, czy to jest do energii elektrycznej, czy nie?
To jest bardzo ma-, bo są bar-, nie, nie, to nie są, to są ogólnie do tego, do opłat.
Nie, to nie jest.
Tam korzystają chyba dwie, dwie rodziny z tego.
A, o.
To są bardzo, bardzo małe, dlatego i ta kwota też była bardzo mała. Nie są to nowe w ramach tego programu, to, bo to są dane z poprzedniego roku.
Rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Dziękuję bardzo.
Tak. Dziękuję.
Dziękuję. Jeszcze jakieś pytania? Nie ma. To zamykam dyskusję. Dziękuję.
Dziękuję, to mogę już pójść sobie.
Tak, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Przystępujemy do punktu szóstego. Informacja na temat podejmowanych działań profilaktycznych w placówkach oświatowych zapobiegających patologii społecznej dzieci i młodzieży. Proszę panią dyrektor zespołu placówek oświatowych w Klementowicach o przedstawienie informacji.
A więc w naszej szkole zawsze na początku roku szkolnego uczniowie zapoznawani są z ich prawami, obowiązkami, tworzą zasady właściwego zachowania w klasie i szkole w formie plakatów, przypominane są regulaminy obowiązujące w szkole. Ponadto są prowadzone zajęcia z wychowawcami na temat kultury osobistej, tolerancji, przemocy, w tym cyberprzemocy, agresji, norm moralnych, spędzania wolnego czasu oraz na temat uzależnień, takich jak palenie papierosów, alkohol, narkotyki, dopalacze, internet, telefony komórkowe.
Prowadzone są cyklicznie zajęcia warsztatowe z pedagogiem szkolnym nad, pod takimi nazwami: Bez agresji i złości mamy wiele radości. I drugie, co to jest przemoc, rodzaje przemocy, jak sobie radzić w sytuacji przemocy. Po, poza tym mieliśmy przeprowadzone zajęcia warsztatowe przeprowadzone przez trenerów Akademii Pozytywnej Profilaktyki z Krakowa. I tutaj w zależności od uczniów były różne tematy. Dla klas uczniów jeden trzy nie martw się, radzenie sobie z trudnymi emocjami, a drugi ja i inni o asertywności. Dla klas cztery osiem cichy zabójca, depresja wśród nastolatków. Dla klas cztery pięć bolesna sprawa, agresja i przemoc rówieśnicza. I dla klas siedem osiem wróg publiczny, negatywne skutki alkoholu. Ponadto ostatnio y, uczniowie nasi mieli spotkanie z funkcjonariuszami służby celno-skarbowej z Lublina na temat hazard, nie daj się wciągnąć. No również organizowane są, przygotowywane gazetki tematyczne na korytarzach. Przeważnie są przez, y, przygotowywane przez pedagoga szkolnego lub załóżmy y, pokazywane są efekty jakichś konkursów takich profilaktycznych. I w tym roku również y, mieliśmy szkolenie dla nauczycieli Czarno-biały świat depresji dzieci i młodzieży. I tu chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że te wszystkie warsztaty profilaktyczne, które są z zewnątrz y, organizowane, y, są wspierane przez Gminną Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Kurowie. Także tu bardzo dziękujemy za to wsparcie finansowe. No i mam nadzieję, że dalej będzie taka współpraca. Natomiast mam nadzieję, że wrócimy do szkoły w trybie stacjonarnym po feriach i wtedy jeszcze będziemy na pewno organizować różne konkursy i w miarę posiadanych funduszy również zajęcia profilaktyczne. To tyle. Czy są jakieś pytania?
Dziękuję bardzo.
Nie.
Tu jeszcze z zespołu szkolno-przedszkolnego nie ma nikogo, ale pan dyrektor się dzwonił do mnie, że go nie będzie. Usprawiedliwił swoją nieobecność. Więc otwieram dyskusję. Jeszcze jakieś pytania może?
Ja chciałem się spytać, bo doszły mnie słuchy, że szkoła nie będzie chciała puszczać młodzieży do treningów w salę ze względu na ten koronawirus. Coś wiadomo na ten temat?
Ja nie wiem, panie radny, ale się dowiem.
W okresie ferii, tak? Chodzi o ferie?
Nie wiem, bo teraz się robi problem z koronawirusem i że nie będą mogli trenować.
Rozpocząć treningów.
No właśnie, treningów prowadzić. Nie wiem, jak, jak to jest załatwiane, czy to przecież kiedyś była zgoda na to, a teraz nagle nie można.
I ta sama młodzież przede wszystkim chodzi do szkoły, tak?
No oczywiście, no młodzi, tak.
Spotykają się
To co z tym jest, jak, jak to...
Dobrze, panie, panie radny Kozak, ja do pana dyrektora pofatyguję się, zapytam i udzielę informacji, co i jak mi się udało ustalić.
Znaczy oczekiwalibyśmy, żeby było jakieś określenie, czy będą mogli wejść i kiedy ewentualnie w takiej formie zapytania, czy pan dyrektor wyrazi zgodę, czy na okres pandemii po prostu, że nie będą mogli tak do końca ferii, i bo już teraz idą już od jutra na zdalne nauczanie, więc i nie będą się widzieć też i w klasie, ta młodzież nie będzie się w szkole spotykać, tak?
Tak.
Więc może być tak, że po prostu i tak będzie to niemożliwe ze względów sanitarnych i tak, i tak, więc...
No ale to jest tutaj oddzielnie sala gimnastyczna na trening.
No właśnie podobno nie, że to jest tak jakby budynek, jest to sala gimnastyczna, gimnastyczna przy szkole, więc są uwarunkowania takie sanepidowskie, sanitarne.
Dobra,
no, ale jedne oddziały będą chodzić, przecież nie wszystkie idą na ten.
Jednak cztery zostają.
No, Jednak część tych dzieci będzie chodzić, nie?
Klasy idą.
Znaczy, no to,
to ja jaki w tym problem by powinien być?
No właśnie trochę byłoby to przykro, gdyby nie można było skorzystać.
tak. Jakby było już całkowicie zamknięte.
Dobrze, spróbuję się coś dowiedzieć.
Nie, znaczy nie, nie.
Niech, niech ta sala będzie wykorzystana w stu procentach, no bo skoro mamy tam, rozważamy jakieś w przyszłości budowę następnej, a, a tutaj nie, nie dajemy możliwości, żeby, że tak powiem, do dwudziestej drugiej była cały czas czynna, aktywna, więc...
Dobrze.
I należy tutaj też spojrzeć, że dookoła typu, nie wiem, Końskowola, Garbów, gminy udostępniają tą salę i nie ma najmniejszego problemu, żeby skorzystać z tego.
udostępniają.
Żeby tutaj udostępnić. Nie?
Przecież u nas są dwie sale, to można jakoś zrobić, żeby jedno wyodrębnić,
tak.
tak.
Jakoś tam zabezpieczyć trochę i wejście można przecież zrobić całkiem y, od tyłu do sali wejście jest, no to ja nie widzę jakiegoś
Tak, że poza, poza obiektem szkoły, że poza, nie wchodząc w teren sali, znaczy no, zewnętrznych.
To
Dobrze, no spróbuję się coś dowiedzieć na ten temat.
Jest to naprawdę taka bolączka i to naszego klubu tutaj lokalnego. Ponieważ jest tutaj kilka grup, które naprawdę...
Ja widzę, że to wynika z tego paranoja jakaś, nie?
No tak, no bo dzieci zbyt długo mówi się, że siedzą przy komputerze, tak?
A młodzież jest jak najbardziej chętna, oni aż piszą teraz, żeby przyjść do tego, na te treningi, do trenerów dzwonią, oni na grupę.
Mają możliwość się spotkać, zagrać, na tego, a nie mają gdzie, tak?
No ruch jest bardziej wskazany niż to siedzenie przy komputerze.
No dokładnie, nie? Więc jak nie chcemy mieć dzieci z wadami postawy i tak dalej, no to niech się spotykają i grają, no, z zachowaniem jakichś tam
Bo później wyjdzie taki dziesięciu i co to z tego?
Także,
sanitarnych.
Dobrze, proszę Państwa, spróbuję się dowiedzieć na ten temat i, i dam Państwu odpowiedź, co pan dyrektor na to powiedział.
także do sal są wejścia z boku, że nie muszą wchodzić na teren szkoły.
Dobrze, no to jeszcze może jakieś jeszcze pytania?
Pisemną czy mailową?
Jakoś tam się...
Prosimy o kontakt telefoniczny.
Dobrze. To zamykam dyskusję. Przystępujemy do punktu siódmego. Sprawy bieżące. Jak ktoś coś...
Nie mam panowie.
Jeszcze wracając do poprzedniego pytania, w trybie pilnym pan, pan przewodniczący to przeprowadzi?
Tak jest.
No to dobrze.
Bo zaczyna się okres przygotowawczy do
Więc,
No ja wiem, o co chodzi.
sezonu.
że tak powiem, nie tracić czasu.
Jakieś pytania w sprawach bieżących?
Kończymy.
Nie ma nic, tak? Czyli dziękuję. Zamykam obrady Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia, Pomocy Społecznej i Bezpieczeństwa Publicznego.
Dziękuję.